Salut, dzień doberek widzowie. My już wyruszamy w trasę, opuszczamy hotel, dziękujemy za gościnę, zmierzamy na salę. Bus już załadowany, jeszcze tylko trener Kamil do, trener Kamil do nas dołączy i wyjeżdżamy. Dzieciaczki spakowane, najedzone po śniadaniu. Kierowca w pełni gotowy do startu rakiety, więc pakujemy się i lecimy. Widzimy się na sali.
Can you see it?
A zatem oficjalny komunikat. Akropasja in the house. Poznańskie Centrum Akrobatyki. Zaczynamy turniej. Tak jak już wiecie, będziemy w składzie sędziowskim, także za dużo nie pobiegamy z kamerką, ale co możemy, to zrobimy dla Was i postaramy się złapać jak najwięcej ciekawych ujęć z tego wyjątkowego wydarzenia, jakim jest turniej towarzyski w akrobatyce sportowej i wszystkich tych pięknych odłamach i konkurencjach, które mam nadzieję będziecie mieli szansę zobaczyć. Także trzymajcie mocno kciuki, zostańcie do końca i gwarantujemy jak zawsze wyskokowe emocje. Lecimy! Akro!
Oh baby, is your reign over? Can you battle with the devil? Oh baby, is the game over? I want your devotion, all your emotions in my hand. I want your obsession, every affection, full command. And if you defy me, you won't survive me, you'll be dead. 'Cause I am the giant, I am the Diamond's not a man. Have you ever played with a queen? I can show you what I mean. I can make you feel free. I got you and you never leave. Can you meet me on my level? Oh baby, is your reign over? Can you battle with the devil? Oh baby, is the game over? Have you ever played with a queen? Not till you met me.
I jak to mówią, po zawodach! Ale to, czego doświadczyliśmy dzisiaj tutaj wraz z naszą akroekipą i jako trenerzy, przerosło nasze najśmielsze oczekiwania. Coś takiego doświadczyliśmy po raz pierwszy w życiu. Mieliśmy szklane oczy dosłownie, gdy nasze dziewczyny wielokrotnie wchodziły na podium. Emocje nie do opisania. Mam nadzieję, że jeszcze za moment dorzucę parę słów od siebie, a tymczasem zmykamy już do naszej ekipy i widzimy się za moment. Dziękujemy, że jesteście z nami, dziękujemy, że w nas wierzycie, dziękujemy, że nas wspieracie. Wielkie dzięki. Reasumując cały wyjazd, my już docieramy do Słupska. Na twarzach widać ogromne zmęczenie. Na twarzach dzieciaków wciąż panuje zadowolenie, radość, ale też zmęczenie. Także my przede wszystkim ogromnie z całego serducha dziękujemy organizatorom, dziękujemy Poznańskiemu Centrum Akrobatyki za zaproszenie, za to spontaniczne zaproszenie na ten wspaniały turniej towarzyski, w którym mogliśmy uczestniczyć i naprawdę nie spodziewaliśmy się czegoś takiego, nie spodziewaliśmy się takich wyników i, i takiej masy pozytywnych emocji i pucharów. Także dziękujemy raz jeszcze.
Dziękujemy oczywiście rodzicom za zaufanie, za powierzenie nam swoich pociech na kolejną akroprzygodę. Z pewnością nie ostatnią. Dziękujemy również naszemu wspaniałemu, pozytywnemu kierowcy za bezpieczną trasę. Kolejny raz już z nami ruszył, więc myślę, że wpisze się na stałe w kalendarz naszych wyjazdowych imprez. Koniec tego paplania. Czas zaparkować i odpoczywać. Dziękujemy, pozdrawiamy i pamiętajcie, że tak jest. Pa, pa.